Cześć, witajcie w dwudziestym dziewiątym odcinku z Grida. Dziś na ziemi amerykańskiej ta oto seria Long Beach, San Francisco, Detroit i Waszyngton. W Koenigseggu świeżutkim, bo PuhSport po prostu stać. No i co? Jazda. Dzisiejszy dzionek był dosyć zaskakujący, że tak powiem. W końcu z tego powodu, że no, miałem mieć seminarium dyplomowe, drodzy widzowie. Przez internet miałem mieć seminarium dyplomowe o piątej, ale pana profesora na tym seminarium nie było. Jednak nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, moi widzowie. Ja tego złego, ponieważ poznałem nowego kolegę, którego to pozdrawiam cieplutko. Nawet już mam cię znajomych na Discordzie, ty mnie pewnie też. Się gadało o wszystkim, no chociażby o kapitanie Bombie się trochę gadało, innych produktach Bartosza Walaszka, ciut o Pokemonach, ciut o y, JoJo, bo też kolega bardzo lubi JoJo. Więc nie ma tego, co by na dobre nie wyszło. Też moi praktykodawcy pozwolili mi trochę poszperać w internecie, żebym sobie trochę zrobił pracy dyplomowej. No i już około tak gdzieś jestem prawie że piąta stroniczka. Piąta stroniczka. Co jest jedynie jedną szóstą tego, co trzeba na minimum. Minimum to jest trzydzieści stron. Mówili, mówiły mi robociki, że trzeba co najmniej trzydzieści stron, żeby praca licencjacka w ogóle mogła sobie po prostu tutaj istnieć, prawo bytu. Więc dzionek tak, udany dzionek, widzowie. Udany, choć mało co wskazywało od początku na to, że będzie udany. Tak się bałem brać poza, że jak to tak, że pan ma tylko pana pięć stron, co pan robi wakacje, no takie, takie tego typu rzeczy. No się okazało jednak, że tu taka całkiem przyjemna niespodzianka. A tymczasem wracając już do wyścigu, no jedna powtóreczka zużyta, PuhSport zaczyna gdzieś na końcu. Dosyć ciekawie te Momo się na e, tym, na daszku tego Koenigsegga prezentuje. Każdy ptaszek ma swój daszek, czy jakoś tak. Koleni się poradził. Coś spóźniony ten chyba szef jest. Szefie, powiedział do niego Kubi, co ten szef mi gada, i ten to już mam za sobą. Chociaż szef pewnie się chce troszczyć o Kubi, bo dlatego, że Kubi jest już coraz lepszy w te klocki, to jednak szef dalej się troszczy. Nic nie stało jego kierowcy. Kurt Lexal, Deutsch, ja. Oglądałem też wczoraj tych naszych piłkarzyków i nie powalili, ale bramka jaką Zielu wpakował o stadiony świata. Powiem, no, no nudne, przyznam, nudne, ale chociaż grali w obronie nie aż tak źle w tej obronie. Muszę przyznać, że w obronie to gra mnie się jako tako podobało. Szkoda tylko, że w ataku taki trochę brak polotu. Nawet zadowolony, pomimo wszechpanującej nudy na meczu Polska-Nowa Zelandia, zadowolony, że jednak obrona była w stanie powstrzymać Nowozelandczyków z Chrisem Woodem, który ciekawe nie zaczął przyjmuje Chris Wood. Wiele brało Chrisa Wooda, piłkarza Nottingham Forest, że z Premier League, że to kocur jest. A to okazało się, że jednak trzymali go jako tajna broń. Dziwne, ja wiem, że tylko sparring, ale sparring z potencjalnym uczestnikiem Mistrzostw Świata, no jednak jakby się nam trafili tacy, no to można było uniknąć tryptyku z meczem otwarcia, meczem o wszystko i mecz o honor. Robercik nawet nie zagrał. Nie wiem, czy dał się szansę zagrać, po prostu trener Urban taki pieczołowity. Okej. Pierwszy wyścig i drugi, Adaś ósmy, Kurt Lexal z Rockford Motorsport. Kurt. Kurt. Kurt Beleno. Muszę dziesięć punktów za... No i a aż siedemdziesiąt dwa patyki zdobywa.
Na samym końcu, ale chociaż Kurt jest też kiepsko zaczyna. Adaś, nie daj się temu Kurtowi, Adaś, broń się. Krucji, nie, no nie, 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 dobra. Jestem ostatni. Kurcie już się dostaje, już się przedziera, jasna cholera. A jeszcze będę miał okazję do ich nadgonić. Uszkodzony układ kierowniczy, uszkodzony silnik, też koło, ale... Nie, chyba się wywalili chyba, Adaś się wywalił i Kurt. Adaś pierdoło jedna. To jednak tutaj gorzej, bo Kurt się obronił i Kurt dalej przede mną. Adaś za mną. No ściero szwabska jedna. Tak oto leciały powtóreczki, a ja jestem trzeci od końca, a Kurt Scheißelexal dalej jest przede mną. No widzowie, kiepsko. Kiepsko w tych Koenigseggach. Coś nie wiem. No niby szwedzka marka, ale jednak Kubiemu coś nie po drodze. Eh, tak. Skoki po torowisku. Już zawieszenie też padło. Kurde, felek, no. Ten zaś się wykręcił. No niestety Kurt za mną. Kurde, jak tu miota. Jest oczywiście i zakręt ostry. I teraz właśnie najlepsza część. Odwrócone torowisko. Znaczy też nie, nie, nie tylko z górki, pazurki. Jeszcze będę musiał to dwa razy, te, toro, te torowisko i te skoki. A nie mam już powtórek, <laughs> widzowie. Będę musiał spać. Te, te szwabie, szwabie won. Dobra, Adasia puszczę. Trochę sobie odpuszczę. Te. Ale tu się ciasno zrobiło teraz. Tutaj kraksa musiała być. No dobra, wiem, że to jest mój teammate, szefunciu. Tu jeszcze będą emocje w tym wyścigu, widzowie, też będą emocje. Kolejny się wyrąbał. Robert North dzięki uprzejmości Kubiego jeszcze się nie wyrąbał. A mnie zakręcił. Tak się odwdzięczasz, cwaniaczku, tak się odwdzięczasz? Zarąbiście, teraz będę chyba musiał powtarzać wyścig, bo nie mam powtórek, widzowie. To powiedzieli Czesi, kuresko, niedobre nowinki.
Okej, torowisko. Runda druga. Teraz...
It looks like a driver has spun out.
Nie.
It looks like it's Danielle Carter.
Ale Adaś też oberwał. Znowu trzy skoki. Drugi. Oj kurde. Wspomniałem, czego mnie wujek uczył, że podczas skakania się nie skręca. To jeszcze z Need for Speeda Undergrounda jeszcze. To taka była porada. Ja wtedy N R S był dosyć świeżą gierką.
But it's
Tylko cztery lata wtedy, jak wychodził Grid Autos... Nie, Autosport, tylko Grid jeden puszku. Chaty, stwor, chaty stworku. Co się tu właśnie stało?
just two seconds between you and second place.
Kurde, jakby ta konsola mnie słyszała. Ta konsola, kurczę, miała uszy. Czy ta konsola ma uszy, widzowie? Może ma uszy. Smaż ty duszę na ramieniu, mój stary druhu. Oj, kurde mać! Z tym się nie... Tym, jak, patrzcie, jak mi kurde teraz... Ja pierdzielę, nie, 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 nie. Tym się ledwo kurde felek skręca. Nie, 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 jeszcze raz nie, od nowa wyścig, się tak nie bawię. Się tak nie bawię, nie ma mowy, że tak będę bawił, widzowie. Będzie długi, ale co z tego? Się z tą serią chcę uporać, widzowie, już. Trochę mi ta seria nuży, będę z wami szczery i chciałem jakiś trochę nowe rzeczy spróbować. Nie wiem, może coś O B S-a, może jakieś tam e, przeglądy lig na wstępnych. Właśnie Adaś, no Adaś, nie wpierdzielaj się mnie między zakąskę i
I just thought of you.
coś tam jeszcze się było. Nie będziemy promować jednak na tym kanale alkohola. Znaczy robiłem o alkoholu w tygodniu z reklamami.
You've taken over eighth place.
Okej, torowisko.
Someone spun out. Looks like it's Kent Murphy.
Murphy, ta. Okej. Okay. W drugą stronę, czyli z góry na dół pierwszy raz. No. Łajzo jedna, zapamiętam to sobie. Kent Murphy, ten, który się niby miał problemy z trakcją, ja?
Robert North za mną. Ciekawe jak, ciekawe jak Adaś. Kurde, kur, tutaj, tutaj jemu się nie podoba to, że tu jest kolejny. Murphy znowu się wywrąbał. I do szefa znowu chyba w powolnionym tempie jadą relacje z toru. Ej, dobra. Dosyć emocjonujące tutaj wyścigi. Nie powiem, że nie, widzowie. Chyba w mniej niż pół godzinki się nie uda mi wyrobić. No kurczę, znowu się poślizgam, no. Wy co piorun. Niech to dunder świśnie. Okej. Dobra, Koenigsegga się słabo. Torowisko cyk. To już dzisiaj e, czwarty? Tak, czwarty raz torowisko. Kurde, te wibracje czuję na tym kontrolerku moim. A się we mnie wbił. Dobra, naprostowałem tutaj, dobry odcinek mam. Dziękuję. Który kurtne Daniel Carter i Alex Price. Wiem sobie, żeby jacyś byli znaczący w tej rywalizacji. Adaś ósmy. Dobra, szefiem się liczy, żeby wygrał mistrzostwa tam. Bitwę to bitwy, bitwy nie muszę wygrać. Ważne, żeby się wygrało wojnę. Czy jakoś tak. Czekaj, to ja to zaśpiewam? Okej. Są jeszcze powtóreczki, jakby miało się coś złego zdać na tym torze. Okej. No, na widelcu. Prawie. Prawie mam na widelcu, ale mi się tylko widelca zwijają już. I siup. I bęc. I łoba bęc. Słownika z Gierskiego.
Okej, ale jak... Ne. No, spróbuj mi lepiej na tym zakręcie. Co to będzie, jak tutaj będziemy się... A tutaj żebym przyrąbał. Dobra, nic, nie będę już pierwszy, teraz tylko żebym yy, nie stracił tej pozycji. Kurta jakoś, jakoś nie widzę tego Kurta.
Congratulations, you got second.
Znowu drugi, który Kurt? Wow, <laughs> D N F, o ja cię pierdzielę. Współczuję gościowi. Ostatni będą pierwszymi, pierwsi ostatnimi, czy jakoś tak. Remis z Danielem Carterem. Jednak Daniel Carter teraz jest moim głównym rywalem. Daniel Carter i Joe Samson. Adaś, chyba trochę za surowy dla Adasia jestem. Teraz do Detroit, czyli amerykańskiej Łodzi. Już żart mówię któryś raz. No to jest, to jest przesada. No tego Cartera to na samym przedzie jedzie. No, no jakim prawem, no. Zaraz ich pozwę niebawem. Nie, Kurta nie. Kurt, wojna z Kurtem się skończyła, teraz Daniel Carter jest moim rywalem. Adaś Mordko, jedź tam, jedź Adaś, jedź!
Nothing too serious, I hope.
Też mam nadzieję, że to nic. Daniel Carter to jednak jest groźny skurczybyk.
I'll just follow you. It's easier.
Aj, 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 wracaj, wracaj się. O.
Keep it up. You're leading the race.
Dobry klopsik. Klopsik, kurde. Klopsik, ksywa na mojego Koenigsegga, klopsik. Nie wiem. Nie wiem. Jedynie wiem, że żabę to moja babcia mówiła na Forda K. Że żaba. Ford Ka. Chyba kojarzy się ten model, prawda? Ale Citroeny za bardzo nie. Na Citroen to się mówiło cytryna niegdyś, bo Citroeny przeważnie właśnie w żółtych kolorach się woziły.
I te stare, chociażby jak to było w Tygodniu z Małym Głodem. Ten Citroen, co
There's been a crash and the driver's out of the race. It's Liam North.
nim jechał właśnie. Nie nim, tylko ten, co do nawiedzonego domu niskiego Małego Głoda wszedł. No wydarzenie już trzydzieści siedem ponad kilometrów.
Another driver is out in a crash on the track. It's Liam North.
Przypadkiem już nie był ten North poza konkurencją. Jednak ta amerykańska Łódź, czyli Detroit, dosyć łaskawe dla, dla Kubiego, nie wiem.
This is the last lap. Stay focused. You're gonna win.
Może jest fakt, że w Łodzi jest klub, który <laughs> ruch lubi, nie, nie, nie wiem, naprawdę nie wiem widzowie, ale ta przewaga jest szalona. Prawie że siedem sekund przewagi. Ale jest drugi najcięższy poziom trudności, mieliśmy na to dowód już widzowie. Już tutaj ci widzowie przerażeni tym, że Kubi mógł ich uszkodzić trochę. David Hilton, Daniel Carter. Carter, Carter dalej dosyć wysoko w tych klasyfikacjach będzie.
Good job. You did it. Yeah, great racing.
Właśnie Liam North ma D N F-a, Kurt siódmy, Adaś szósty. No Kurt się na siebie wściekły. Najpierw był pierwszy, potem D N F, potem środek stawki, no Kurt piąty. Carter sześć punktów, sześć punktów ma do mnie straty, czyli jeżeli Daniel byłby pierwszy, to ja musiałbym być w naszym przypadku trzeci lub czwarty. No jednak PuhSport się dosyć, dosyć dobrze, no, głównie dzięki Kubiemu. Adaś chyba, chyba jednak yy, nie dla niego ta bestia z północy. No i do stolicy. O, Adaś z przodu startuje, dobra, teraz się będę starał, żeby Adaś trochę dobrze padł, bo w klasyfikacjach jest oczywiście od końca. Dobra, trochę niektórych mam w tył, chociażby Kurta. Ach, to jest. Przypadkiem y, tu nie jest mój rywal w tym żółtym? Kurde, co ja mam? Pamięć krótkotrwałą? Co? Tak, jest David Hilton.
You just slipped into fourth place.
A jak Adaś będzie na przedzie, to daleko zajedzie. Ej. Pyk, trzecie miejsce. Drugie zaraz też. Trochę ryzykowny manewr z Johnem McCurmentem ze Szkocji.
I'm right in front of you. Is that okay?
Okej, okej, bye. No need to worry here. I know accent?
You're closing the gap. Right now, only three seconds separate you and first place.
Okay. Się nie muszę martwić, bo wiem, że Adaś nie stanowi żadnego zagrożenia. Jeszcze w klasyfikacji, bo już też nie. A się mu należało, hop, hop. Niech ma swoje pięć minut. Co ja będę wobec niego taki surowy? I że okaże trochę ludzkiej natury wobec podmiotu niby nieożywionego, bo niby to jest jedynie awatar w grze komputerowej, ale jednak coś czujemy do awatarów, jak to chociażby w tym The Last of Us tak było, czy w którym to było, że się Ginter popłakał w którejś grze. No ktoś się popłakał. To już stare dzieje. To było głupie, to było bardzo głupie. Jakie szczęście, że mi się cofnęło akurat do właściwego momentu. Matko kochana, jak ja jestem wdzięczny.
I can't believe it. I- I'm in the lead.
Dobrze, Adaś. Good. Very good. Just don't lose your focus.
Right in front of you.
To co ja gadam po angielsku? Oh man. D R K. Jak to w Polsce powiedzieć. Orzesz ty w siwy dym.
I won!
Patrz, jaki zadowolony.
Great driving. You took second.
Kul dopiero siódmy. Tak na niej Adaś nie kończy do końca, dzięki temu, że był na pierwszym miejscu. Adaś skończy na miejscu...
Fanfary. Na miejscu czwartym. Proszę, jaki awans. Carter drugi, Hilton David trzeci, Courtney na miejscu siódmym. Drużynówka cyk. Pieniążki lecą za stolicę. Łącznie to będzie siedemset sześćdziesiąt cztery i ćwierć tysiąca.
Nice race. That'll improve our bottom line.
Uuu. Procesorzy, Dynatec, jakiś, jakiś quad i Motul. No ale to było, widzowie, na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Miłego wieczoru wam życzę i cześć!